Na każdym serwerze w Minecraft jest ekonomia, Skyblock, trzcina i kaktusy, anarchia, sklepy graczy. Nieważne, na jaki wejdziesz serwer, będziesz mógł tam coś sprzedać lub kupić. Oczywiście nie mówię, że to jest złe, po prostu stwierdzam fakt. Ale wiesz, co jest złe, albo może po prostu dziwne? To, że każdy serwer jako silnik do ekonomii używa wtyczki Vault, który od 4 lat nie miał aktualizacji i pomimo tego ma prawie 3 miliony pobrań. Vault jest po prostu stary i nie ma w tym nic złego, no tylko nadal ma błędy. Pamiętam, jak parę lat temu robiłem serwer z znajomymi i za każdym razem, kiedy przeładowałem serwer, pieniądze graczy się resetowały. W ekonomię robiłem wtedy na Essentialsach i właśnie na Vault. Nie wiem, czemu tak się działo, ale nie mogłem tego naprawić. Pamiętam, że napisałem wtedy plugin, który to ogarnął, no ale jednak taki śmieszny błąd po prostu psuł rozgrywkę. Dzisiaj stwierdziłem, że nie ma na co czekać. Napiszę własny system ekonomii i stopniowo będę dodawał nowe moduły, które będą urozmaicały rozgrywkę. A, i oczywiście tworzę wszystko przy pomocy CrazyLib, czyli biblioteki, nad którą sam pracuję, ale spokojnie. Za parę lat podbiję cały świat. Jednak teraz jest tylko dla mojego użytku, więc może po prostu przejdźmy dalej. Stwierdziłem, że pierwszym modułem będą po prostu sklepy graczy. Ale nie takie zwykłe, bo każdy z nas widział sklep na tabliczkach. Ale czy każdy z nas widział taki piękny hologram? No właśnie. I tak wiem, ktoś już robił sklepy graczy z hologramami, no ale zobacz, jaki piękny. A zresztą, jak się bawić, to się bawić. Projekt zacząłem od stworzenia menedżera, czyli klasy, która zarządza sklepami, no oraz samych sklepów. Uważam, że jest to dobry wzór na pisanie pluginów. Menedżer, jak sama nazwa mówi, zarządza czymś. W moim przykładzie sklepami. A potem gracz, wpisując komendy lub prowokując wydarzenia, wykonuje jakiś konkretny kod, który sprawia, że na przykład możesz kupić swoje kochane diamenty od innego gracza. Teraz, kiedy mogę zarządzać sklepami za pomocą menedżera, muszę dać graczowi możliwość wywołania tego kodu w grze. Bo jak na razie to w sumie nikt nie ma do niego dostępu, więc to tak jakby go nie było. Także szybko za pomocą oczywiście CrazyLib stworzyłem komendę, dzięki której gracze mogą tworzyć i usuwać sklepy. Tylko mamy mały problem. Co z tego, że sklep jest, skoro gracz nie może nic w nim kupić? I tutaj w grę wchodzą słuchacze, czyli obiekty, które nasłuchują nad jakimiś wydarzeniami i wykonują wtedy określone zadania. W moim przypadku, kiedy gracz kliknie prawym przyciskiem myszy na skrzynkę i będzie ona sklepem, to sprzeda albo kupi przedmiot w zależności od tego, jaki jest typ sklepu.
No i proszę, jak ładnie wszystko działa. Co z tego, że co chwilę wyskakiwał mi nowy błąd, który musiałem naprawiać w tempie ekspresowym, skoro teraz możemy się cieszyć cudownym chest shopem. Co nie? No ale dobra. Udało mi się stworzyć sklepy graczy, ale czegoś mi tu brakuje. Customowe mechaniki. O tak. Stwierdziłem, że aby mój plugin się wyróżniał, dodam jedną fajną mechanikę do tego cudownego chest shopu. Redstone. Tak, dobrze słyszysz, redstone. Kiedy gracz kupi lub sprzeda przedmiot, aktywuje się ten cudowny czerwony proszek. Czy to nie jest fajne? Przecież to daje takie genialne możliwości na serwerach dla choćby znajomych. Kupuję sobie kulturalnie itemek, a tu cyk, fajerwerka, no albo nie wiem, zapalnia się aktywuje. Chciałem się już żegnać, ale zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Jak gracze mają zarabiać pieniądze? Po szybkim namyśle ogarnąłem, że po prostu zrobię nieskończone sklepy, czyli tak zwane admin shopy. Gracz będzie mógł sprzedawać lub kupować po prostu wiecznie, co sprawi, że nikt nie będzie musiał martwić się na serwerze o biedę, bo po prostu jej nie będzie. Ale stwierdziłem, że to za mało, więc napisałem jeszcze jeden plugin, który po prostu dodaje ci pieniądze za bycie online. Wiem, że ktoś to już zrobił, a jak mam mieć własny moduł ekonomii, to taka wtyczka jest bardzo ważna. Daj znać, co mogę zrobić w następnym filmie. Może system zadań, z którego gracze mogą zarabiać pieniądze, albo rynek kapitałowy. Możliwości są ogromne i to jest nasze zadanie, aby to wykorzystać. Siema!